Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnostic, a tym razem taki gameplay trochę nietypowy z innej beczki, ponieważ używam Assault Kill Strike'ów, czyli tym razem nie specjalista. Moja broń to złoty Type dziewięćdziesiąt pięć z szybkostrzelnością i celownikiem laserowym. W tym meczu niestety nie zdobyłem Moaba, chyba już cztery miesiące nie wrzucałem żadnego gameplaya bez niego, ale to nic. Dwa fragi mi zabrakły. Ważne, że ten gameplay jest długi, o to mi właśnie chodzi, ponieważ chciałem tutaj omówić pewien ciekawy temat. Nie wiem, czy ciekawy? Raczej tak, bo będę polecać tutaj ludzi z Call of Duty z Polski, tak właśnie, ponieważ chcę, żeby ta nasza społeczność Call of Duty się rozwijała w Polsce, ponieważ jest ona zanikła praktycznie, prawie nie istnieje, według mnie. I tak, przygotowałem sobie taką krótką listę kanałów, o których będę mówić. Będę zaczynać od tych ludzi, którzy mają mniej widzów, do tych, którzy mają trochę więcej, aczkolwiek wszyscy mają bardzo mało według mnie, bo ja uważam, że sam mam bardzo mało, aczkolwiek przynajmniej tą odrobinę mogę pomóc, więc to robię. Pierwszy kanał na mojej liście to TheDangerousManiac, Maniac, nie wiem jak to powiedzieć. Ma on siedemdziesiąt sześć filmów i prawie wszystkie związane z M W trzy właśnie. Ma bardzo dużo moabów z przeróżnych broni. Tworzy on filmy zaledwie od dwudziestego drugiego maja, co jest, no, bardzo dobry wynik, siedemdziesiąt sześć filmów. Ten komentarz mógłby trochę poprawić, ale to na pewno przyjdzie z czasem, jakościowo jest bardzo ładnie. Na dzień dzisiejszy ma on zaledwie osiemdziesiąt dziewięć widzów. I dobra, to chyba by było tyle co do tego kanału. Przejdźmy do następnego. Następnym kanałem na mojej liście jest Polski Gracz pięć pięć dwa sześć. Jest to taki Polak <laughs> mieszkający w Ameryce. Robi filmy właśnie bardzo z dobrą jakością, może nie jakieś nie wiadomo jakie wyniki, aczkolwiek dobrze się go słucha, ma dobry mikrofon i ogółem jest w porządku. Kolejną osobą jest Fiderx Cinema. Ma on jakoś sto osiemdziesiąt osiem widzów, trochę ciężki nick, no ale cóż. Robi on dużo montaży, takich editów i tak dalej. I trochę ostatnio też chyba komentarzy, tylko po prostu no ten mikrofon jeszcze musi trochę poprawić, ale pisał mi, że nad tym pracuje, więc myślę, że to jedynie kwestia czasu. Kolejny kanał, na którego warto zajrzeć, to D J Maolat szesnaście. Jest to taki Polak mieszkający w Anglii. Robi on filmiki chyba z P S trzy, tak? Tak mi się zdaje właśnie, że z konsoli na pewno. Bo większość kanałów, które wcześniej wymieniałem, właśnie grają na P C-cie. Jest to również kanał skupiony na M W trzy, Moaby, te sprawy. No i co, polecam do niego zajrzeć. I teraz przedstawię wam jeszcze trzy kanały z trochę większą ilością widzów. Zacznę od Olek kropka P L, aka Wuzej.
Jest to komentator, pewnie niektórzy kojarzą go z mojego konkursu, ponieważ wygrał on właśnie mm, D L C na moim konkursie. Tak naprawdę to wolałem, żeby te D L C wygrała jakaś osoba, która nie jest komentatorem czy robi filmy, żeby nie było żadnych podejrzeń, że to jakiś mój znajomy czy coś w tym stylu. No ale akurat tak się zeszło, że po prostu był pierwszy, napisał komentarz pierwszy pod tym wygranym filmikiem. Parę sekund później napisał ktoś inny, więc po prostu miał takie szczęście. Robi on ciekawe komentarze z Call of Duty i Battlefielda. No i również dobrze się go słucha, po prostu potrafi prowadzić ten komentarz. Jego kanał, jak i również wszystkich innych znajdziecie w opisie tego filmu. Następną osobą jest Squbany dwadzieścia trzy. Robi on filmiki z różnych Call of Duty, czyli Black Ops, M W dwa, troszkę M W trzy wcześniej robił, nie wiem, czy teraz zamierza coś robić. I prowadzi on również taką serię live, który po prostu odblokowuje jakąś broń na maksa czy coś w tym stylu, M szesnaście w jego wypadku. I właśnie zauważyłem, że bardzo dużo ludzi zaczęło robić takie serie, w których to albo przychodzi cały prestiż, albo odblokowuje jakąś broń na maksa. I właśnie myślę, że to by był dobry pomysł, żebym zrobił taką serię. Ciekawe by się to robiło. I co na ten temat, temat myślicie? Możecie mi napisać w komentarzach. Nigdy takiego live nie robiłem, więc może to by było coś nowego na moim kanale. Taka seria poboczna bym wrzucał jakoś raz na tydzień czy coś w tym stylu. Więc napiszcie, co tam myślicie. A może częściej bym wrzucał? Nie wiem. Najpierw chcę poznać wasze opinie. A i od razu możecie napisać, z jakiej broni jakby coś już. A wracając do Skubanego, to robię filmiki również z konsoli, bodajże z P S trzy. Jakościowo oczywiście bardzo dobrze. No i jeszcze jeden ostatni kanał, czyli macix dwanaście. Ma on tysiąc sto siedemdziesiąt pięć widzów, czyli najwięcej z tych osób, które przed chwilą wymieniłem, ponieważ właśnie wymieniałem od najmniejszej ilości do największej. Robię filmiki z Xboxa, przeważnie właśnie Call of Duty, raczej rzadko. Widzę, że konto na YouTubie ma już pięć lat, więc no już długi czas, aczkolwiek jego filmik pierwszy powstał dwa lata temu. No i również robi on dobre materiały, jak i reszta ludzi, które wymieniłem. I to by było już wszystko w tym filmiku, jeżeli chodzi o ludzi, którzy robią filmiki z Call of Duty w Polsce. Chciałem do tego jeszcze polecić dwa kanały, które nie są związane z Call of Duty, aczkolwiek trochę im zawdzięczam coś i uważam, że właśnie robią świetne filmiki. Wspominałem już o nich wcześniej, ale wspomnę jeszcze raz. Pierwszy kanał to thekampone, robi on backgroundy, jeden właśnie mi zrobił i robi on z tego speed arty, więc można zobaczyć, jak, w jaki sposób on to zrobił. Do tego robi on również różne loga. Drugi kanał to bboytonill. Robi on bardzo dużo intro, a do tego również jakieś edity, jeden możecie znaleźć nawet na moim kanale. No i tak, to były osoby, które polecam.
Wszystkie kanały możecie znaleźć w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że na nie zajrzycie. A co do gameplaya, to zaraz tutaj zdobędę drugiego Reapera. Właśnie w tym momencie chyba. A nie, tutaj najpierw ucieknę, przyładuję, ponieważ mam red H P. I tutaj ładnie z bursta prosto w twarz dostał gościu. Bez celowania. Właśnie type z tego jest dobry, z bliska strzelania, bez celowania. Ale prawie padłem właśnie w tamtym momencie. Aczkolwiek i tak zaraz niedługo padnę. Bo jak widzicie sami pięć tagów do końca. Ja tutaj nie wiem, ile mi brakuje do Moaba, a chciałem go zdobyć. No i niestety tak się stało, że tutaj wybiegam. Już patrzę, dwa tagi do końca, znaczy trzy. I zdobywam payloa. I tam miałem taką sytuację, że gościowie byli z dwóch stron. Usłyszałem tego z lewej, ale... I spojrzałem się od razu w tamte miejsce, ale z tamtego miejsca przede mną, gdzie zabiłem wcześniej gościa, wyszedł jeszcze jeden. I wtedy byłem tak skonfuzowany, że po prostu nie wiedziałem, gdzie się spojrzeć. Skonfuzowany. Oczywiście neologizm agnostyczny. O co mi chodziło? O zdezorientowany, o tak. No i dobra, mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik. Dziękuję za oglądanie i na razie. Cześć.